A dlaczego pani w pytaniu już kłamie? Pani redaktor, uczciwości na litość boską.
Bo nieco zero, zero.
Nie chciałbym, żeby zbudowano za 160 miliardów czy nawet więcej centralny port komunikacyjny, który będzie pusty. Pani redaktor, jeszcze raz bardzo proszę, laryngolog albo lepsze słuchawki.
Siema! Dzisiaj na tapet bierzemy gościa, który swoim zachowaniem pokazuje, że ten człowiek jest utożsamieniem wszystkich stereotypów. Zanim przejdziemy dalej, możecie zatrzymać filmik i napisać, o kogo może chodzić. Podpowiedź, jego imię to Marek. Jesteście na kanale Kto Wygrał i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się Markowi Sawickiemu, który wypowiedział się na temat afery z KPO oraz tego, jakie konsekwencje z tej afery popłyną dla pani Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie i możemy przechodzić do tematu. Sawicki w swojej wypowiedzi zahaczył o temat Centralnego Portu Komunikacyjnego i wyraził opinię na temat tego, czy jest on nam potrzebny.
Ale ja znam dokładnie i ten obywatelski, i ten Prawa i Sprawiedliwości. I powiem szczerze, znam też dokonania na tym gruncie PiSu. I tak naprawdę poza wydaniem dużych pieniędzy i nadzorowaniem pustych łąk nic się nie zadziało. W tej chwili są już konkretne umowy wykonawcze podpisane, konkretne przetargi rozpoczęte, więc Centralny Port Komunikacyjny będzie realizowany. Co do tego nie mam żadnych złudzeń. Natomiast pani redaktor, tak jak wczoraj patrzyłem na zdjęcia z przekopu Mierzei Wiślanej, pustego szlaku komunikacyjnego, z którego nikt nie korzysta, a wydaliśmy na to ponad 2 miliardy złotych. Nie chciałbym, żeby zbudowano za 160 miliardów czy nawet więcej centralny port komunikacyjny, który będzie pusty. Proszę zwrócić uwagę, że nasza demografia jest jaka jest. Jest nas już tylko 35 milionów w Polsce, a za 20 lat, jak już ten port będzie w pełni, że tak powiem, oddany, to będzie on głównie służył Europejczykom, a nie Polakom, bo będzie nas już pewnie niewiele ponad 25 milionów. Więc w związku z tym warto, że tak powiem, inwestycje i różnego rodzaju projekty mierzyć w stosunku do potrzeb, bo przewymiarowane nigdy nie zwracają swoich kosztów.
No pewnie, po co nam projekt, który będzie rozwijał naszą gospodarkę i da wiele miejsc pracy? Według Sawickiego trzeba mierzyć siły na zamiary i nie ma co budować lotniska, które i tak będzie stało puste. Argumentem, który ma za tym przemawiać, jest to, że mamy kryzys demograficzny i nie będzie miał kto z tego lotniska latać, jak już za te 20 lat zdołają go wybudować. Powiem wam, że takich głupot dawno nie słyszałem. Po pierwsze, ciężko przewidzieć, jak będzie wyglądać nasza demografia za 20 lat, a po drugie, nawet jeśli w Polsce będzie mniej ludzi, to wzrost mobilności, turystyki i biznesu może zwiększyć ruch lotniczy. Warto wspomnieć, że największe huby świata, takie jak Singapur, Katar czy Zjednoczone Emiraty Arabskie, często znajdują się w krajach o małej populacji i funkcjonują świetnie, bo obsługują cały region, a nie tylko swój kraj.
Tak samo mogłoby być w naszym przypadku, ponieważ jesteśmy położeni na skrzyżowaniu głównych korytarzy transportowych wschód-zachód i północ-południe. Lecz Marek Sawicki zdaje się o tym zapominać, mówiąc, że mamy słabą demografię. Brakuje jeszcze argumentu, że jak w Berlinie jest, to po co w Polsce. Widać, że Sawickiemu niekoniecznie uśmiecha się robienie czegokolwiek dla polskiego przemysłu, skoro reprezentuje takie podejście i podpiera je tak chujowym argumentem. Zamiast lobować za pomysłem, który jest naprawdę wielkim przedsięwzięciem i może napędzić naszą gospodarkę, Sawicki woli mówić, że to gigantomania i przepalanie pieniędzy. Jakoś żaden kraj, który wybudował podobny port, nie odnosi teraz strat, a wręcz przeciwnie, notuje wielkie przyrosty ekonomiczne. Chociaż co do jego zdania nie byłbym taki pewien, bo jak wiemy, często zmienia on swoje przekonania, jak na przykład podczas głosowania nad wotum zaufania dla rządu Tuska. Tak go krytykował, mówił, jaki to ten rząd jest niesprawczy, ale jak przyszło co do czego, to z mordą jak zbity pies poszedł i zagłosował za, żeby tylko utrzymać stołki. Jego słowa trzeba więc brać z dużym dystansem przez jego brak spójności. Teraz możemy przejść do bardziej aktualnego tematu, w którym poseł z ramienia PSL-u postanowił zabrać głos.
Cały ten projekt kredytu KPO.
Ale panie ministrze, ja pytam o te nadużycia. 1,4 miliarda złotych, które są...
A dlaczego pani w pytaniu już kłamie?
No jak? Nie, bo nieco 0, 0, pół.
Pani redaktor, uczciwości, na litość boską, 1,4 miliarda złotych to jest na cały ten Horeca program, gdzie w tej chwili wydano 110 milionów i główne te projekty, o których dzisiaj mówimy z takim zacięciem, jeszcze nie zostały sfinansowane, a więc jest szansa, że zostaną poprawione.
Tak.
Więc jeśli mówimy o 110 milionach złotych z 168 miliardów, no to miejmy jakąś miarę. Jakąś miarę, pani redaktor, w tym wszystkim.
Miejmy miarę, ale to ja panu przypomnę. Wie pan, ja rozumiem.
A pani mówi 1 400 000, a ja mówię 110. Czy to jest różnica między 1 400 000 a 110?
Jest różnica, ale wie pan, mówi pan o tym ze spokojem. To jest 110 milionów złotych, o którym pan mówi. Przypomnę tylko,
Ale nie zostały one zmalwersowane, nie zostały przepalone tak jak 3,5 miliarda w Ostrołęce. Nie. One jeszcze nie są rozliczone. 110 jest rozliczonych nie w tych projektach, o których mówimy. A te projekty, o których mówimy, nie są jeszcze sfinansowane.
no ale przecież, ale dużo zakupów już miała miejsce przecież.
Jeszcze podlegają kontroli. No część już miała miejsce i wszędzie tam, gdzie te zakupy zostały przeprowadzone w sposób nieprawidłowy i pieniądze zostały wyprowadzone, trzeba będzie te pieniążki zwrócić to z odsetkami. I co do tego nie mam żadnych złudzeń.
No ale
Jego zachowanie to pokaz ordynarnego chama, który myli stanowisko państwowe z folwarkiem.
Dziennikarka pomyliła się w związku z kwotą, jaka została zmarnowana, przestrzeliła dość sporo, ale to, że kasa została przepalona niczym paczka fajek przez menela pod sklepem, jest faktem. Na razie na inwestycje poszło 110 milionów złotych, z których finansowane były na przykład pancerne pierogarnie, solarium w pizzerii, czy nawet dom na wodzie, jako miejsce na firmowe spotkania. Sawicki twierdzi jednak, że pozostałe pieniądze, które jeszcze nie zostały wydane, będą przyznawane bardziej uważnie. Jeśli środki nie zostały jeszcze w całości rozdysponowane, to mam nadzieję, że dotację dostanie pani Magda Gessler na swoją restaurację U Fukiera, która złożyła wniosek na kwotę ponad 400 tysięcy złotych. Musicie przyznać, że napieranie talerzami o ziemię trochę kosztuje, stąd pewnie taka kwota. A tak na poważnie to Sawicki, zamiast czepiać się dziennikarki, że pomyliła się z kwotą, powinien odnieść się do tych wszystkich kwiatków, jakie sfinansowano z tego projektu. Sprytnie wybrnął z pytania, aczkolwiek wyborcy nie zapomną im tego całego szajsu i rozliczą ich przy urnach wyborczych. Myślę, że takie rozliczenie odczują najbardziej. Chyba Sawicki wstał dziś lewą nogą, bo jego odzywki w stosunku do pani dziennikarki były mocno konfrontacyjne.
No ale czy pani minister powinna dalej mieć to stanowisko w takiej sytuacji, panie pośle?
Pani redaktor, jeszcze raz bardzo proszę, laryngolog albo lepsze słuchawki. Mówiłem, za co powinna pani minister Pełczyńska-Nałęcz polecić z tego stanowiska, a w ogóle go nie dostać. Za to, że w ramach KPO nie przewidziała środków na odnawialne źródła energii w postaci właśnie biogazu i wspólnot energetycznych budowanych wokół biogazowni rolniczych, gdzie i rolnicy, i gminy mogliby zarobić ogromne pieniądze i uniezależnić się od monopolu państwowego w zakresie przesyłu energii i opłat przesyłowych.
Jeśli ona potrzebuje laryngologa, to on potrzebuje specjalisty od demencji, bo chyba zapomniał, jak w 2012 roku musiał podać się do dymisji po aferze taśmowej PSL, a teraz udaje moralny autorytet. Zamiast od razu odpowiedzieć, jakie będą konsekwencje dla pani Nałęcz w związku z aferą KPO, obraża dziennikarkę, mówiąc, że jest głucha. A może nie słyszała wcześniejszej odpowiedzi, albo nie zrozumiała jego bełkotu i dlatego dopytała, a on od razu z ryjem? Warto przypomnieć, że pani Katarzyna, pomimo iż miała świadomość problemów z tym projektem, przez jakiś czas milczała. Dodatkowo ze strony krytyków pojawia się zarzut braku nadzoru nad programem Horeca. Według Sawickiego pani Katarzyna i tak będzie musiała podać się do dymisji ze względu na przeznaczenie środków na odnawialne źródła energii, ale nie z powodu nadużyć. No to mamy jasność. Według niego solarium z pizzą i pancerne pierogarnie są w porządku. Szafa gra, komoda tańczy, można się rozejść. Według wielu komentujących pani Katarzyna powinna polecieć za wszystkie niedociągnięcia, a nie tylko za niektóre, bo brzmi to jak próba ukrycia większych mankamentów kosztem mniejszych wpadek.
A wy co uważacie o słowach Marka Sawickiego? Zgadzacie się z nim, że CPK to gigantomania niepotrzebna Polsce, ponieważ mamy słabą demografię? Koniecznie podzielcie się też swoją opinią co do jego zachowania podczas tego wywiadu. Byliście na kanale Kto Wygrał? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba i do zobaczenia w następnym odcinku.